Witam, <clears throat> ale mam głos, nie? Spędzić dzisiaj ze mną cały dzień. Tak w sumie luźniutki dzień, bo, bo będzie bardzo się luźni. Idziemy do szkółki, pojedziemy do Lubina, ale tak mamy godzinę szóstą pięćdziesiąt trzy, nie wiem, czy będzie widać, ale raczej widać, mamy szóstą pięćdziesiąt trzy. Czeka mnie cały proces ogarniania się i mi się już nie chce, ale wyjątkowo się specjalnie poświęciłem i wstałem, żeby, żebyście zobaczyli, jak wygląda mój dzień szkolny też, bo ja nigdy nie chodzę do szkoły rano, a, w dzisiaj, a dzisiaj specjalnie rano wstałem, żeby pójść do szkoły, więc możecie zostawić lajka, suba, coś jeszcze zostawię, komentarz, czy wam się podoba i, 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 i no, trzeba się ogarnąć w końcu. A, jedyne co zdążyłem dzisiaj zrobić, to umyć głowę. Nie no, widzowie, chciałem się chociaż dla was, jak pójdę do szkoły, nie spóźnić, a już jest za pięć, więc spóźnienie mam gwarantowane, ale się nie spóźniajcie, widzę, bo nie można. Mi się zdarzyło, się ogólnie jestem uczniem w kratkę, więc mi to tam nie przeszkadza, że się spóźnię. <laughs> Tu jest ludzie jak tchu. Mamy sześć zawodowych dzisiaj i lekcja do trzynastej, więc coś tam ponagrałem w szkole, żebyście widzieli, jak to wygląda mniej więcej u mnie. Dziesiąta trzydzieści, pora na papu, więc idziemy do sklepu. Związniko, idziemy do sklepu, wziąć sobie jedzonko i wracamy na lekcję, nie?
I bułeczka kupiona. I wracamy i na lekcji trzeba sobie opędzlować. Jeszcze trzy lekcje, o trzynastej do domku lecę do, o trzynastej do domku lecę, tak? O trzynastej lecę do domku. Bęk. No i już po szkole. Idziemy na obiadek do domku, podładować telefony, wziąć wszystkie rzeczy, chwilę odpocząć, bo wiadomo jak jest w szkółce. Męcząco oczywiście, nie ma nic do roboty, tylko siedzieć i grać na telefonie w Brawl Stars. Wiecie jak to jest, widzowie. No, więc ogólnie autobus mamy o szesnastej. Nie wiem, czy jadę sam, czy jadę z kolegą, ale raczej jadę sam. Idziemy spotkać się z Laurą, a tylko na godzinkę chyba, czy tam na półtora, bo ona później idzie na trening, a ja będę musiał poczekać prawdopodobnie pójść na zakupki samemu już. <laughs> Nagramy TikToczki, które już pewnie będziecie, które już pewnie widzieliście, jak, jak oglądacie ten film. Kurde, ten wiatr zawsze musi w mordę wiać, normalnie to jest takie pechowe. No, ogólnie widzowie, jestem po obiadku, lampa. To jest jak chuj. Nie da się normalnie funkcjonować, jest tak gorąco. Ale co? Ja czekam sobie w cieniu. Będę jechać do Lubina, czekam aż, pod, aż na moją podwózkę. Na peron, czy na peron, na autobus. Już się myli z tymi wszystkimi innymi miastami. I autobusem będę jechać do Lubina już. I prawdopodobnie tam będzie czekać na mnie Laura. No to już jesteśmy w Lubinie, jest ze mną Laura. I jeszcze nic nie opowiesz, nic nie powiesz?
Hejka.
No myślałem, że się pokażesz chociaż. Tak, jeszcze bardziej twarda swoja. Idziemy teraz do galerii, więc chodźcie. No to już jesteśmy w galerii. Idziemy do Media Expert. Media Markt. Po co? Bo ja, bo mój, <laughs> bo mój powerbank postanowił zrobić kaput od gorąca. I trzeba kupić nowy, no bo...
X D. Kaput.
No kurde, to się... No i idziemy do Media Markt, bo mój powerbank się spalił od temperatury w tym, w tym worku i trzeba kupić nowy, więc chodźcie, idziemy do Media Markt.
Tu. Ogólnie przy ten. Przejmujemy kanał Młodego Tableta. Ogólnie to on coś tam robi, a ja idę z wami pogadać. Bo, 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 bo to jest debil. No patrzcie na niego. Wybieraj szybciej.
Czy nie na łatwiznę? Pytanie teraz.
Wybieraj szybciej.
Czy na łatwiznę?
Si.
Tam ten czarny, pokaż tam zoom, taki zielono-czarne opakowanie, widzisz? Tło. Musi zrobić zoom.
Mm?
No. To zadziwiająco jest na nim, dlatego nie wiem, czy chce mi się go brać, ale wygląda ładnie.
Ile?
No idziemy dych.
Dobra, już idziemy kupić. Nie wiem, co on odwala.
Co?
Jakieś kocie ruchy.
Co słyszę?
Nic.
Ja sobie to później zobaczę w montażu.
No i się, kochani, zaczyna najnudniejsza część.
Nie, najlepsza właśnie, opening już kupiłem.
Najnudniejsza. No mów.
Jak najlepsza, widzowie, opening.
Dobra, no mów.
Kupiłem wszystko, co chciałem. I teraz trzeba usiądziemy tu i ja wam pokażę opening.
Pozdrawiam.
Kurwa, tak nie da się tego jebać ścierwa otworzyć. Ty, bo ty zawsze masz przy sobie zestaw do naczyń, w sensie do makijażu, do tapety tak zwanej szpachli.
A mam tym razem torebkę?
Kurwa, masz torbę jeszcze większą niż torebkę.
Nie mam torebki.
Przejdę pauzę. Ja to widzu cymbał.
No debil.
Tu było otwarcie od góry, ty. Cyk, cyk.
Ty, jak chciał szybko zrobić.
Kurwa. Cyk. I teraz. A gdzie powerbank? Bo on kurwa ciężki, ty. <laughs> Małe gówno i to coś ma dziesięć koła niby. No i to ma dziesięć koła, tu na dole piszę, pójdź pokaż. Czy to tysiąc ma? <laughs> dziesięć. Dobra, zrobimy test, on w ogóle jest naładowany na starcie.
Tak dla jasności ma trzy kreski.
Dobra, i teraz na planu widzowie, nie testujemy kablem iPhone'owym, bo tam jest nagrywanko, teraz patrzcie. Najbardziej satisfying rzecz.
Moim oczywiście telefonem.
Czyli kręcenie wszystkich gównów, <laughs> ale długi przewód.
Hit.
<laughs> Dobra, już nie można tak obrazić powerbanków, ja go kupię na szybko. Dobra. I teraz, czy iPhone piętnaście Pro Max Ultra super hiper fajny telefon się podłączy? I chuja, o, ładuje!
Ładuję.
<laughs> Ładuje. I pięknie, dostałem chłopie powerbanka od O S B, O S B S, kurde. Będę się musiał, będę musiał się nasłuchiwać, jak ona to się w ku... <laughs> Dlatego...
<laughs> Jakie słodkie dziecko.
O chuj, no nie, no daj spokój. Ej, ty, bo ja ci telefon ładuję, tak się nie do...
No. Ej, no, e.
Nie...
To możesz mi podłączyć przy okazji.
Do co? Zobaczymy, czy doładuje do fulla, tak? To wielki test.
No.
A no niech się ładuje.
No.
Także widzę trawale fikołka dla widza, pa.
Ty.
Ach.
Pozdro.
Jeszcze gwiazdę zrobić?
Nie.
Ja widzowie, jak zostawicie teraz lajka, suba
<laughs> Jaka poza!
i napiszecie komentarz, to walę gwiazdę, pa. Ej, bo ludzie idą, kurwa, za mnie się patrzą, jak na idiotów, kurwa, wyłącza.
Dupę ci widać, człowiek.
Zmiana jednak planów, idziemy na sushi, bo ona jest, kurwa, głodna. Ej, bo ja przeklinam, jak tak robisz, a ja będę miał pipkania za dużo. E, b, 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 b. Dobra. Ale oczywiście ona jest sushi, bo widzowie, oceń, jak można jeść sushi? To jest niedobre, ryba, fuj, ble.
Dobra, ale ja farmazon.
Jeszcze Laura Obyly już ma swoje sushi. Zrób te smak, szybko, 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 bo mi czas mryga. Już się tak nie pokazuj, że pałeczkami się umiesz obsługiwać. Mniam, bardzo dobre.
I wpadł zingerek z Pepsi, frytkami, doleweczką, ketchupami. I już jesteśmy po K F C. Ja sobie jeszcze wziąłem dolewkę. Idziemy teraz na automat bokserowski. Na uderzyć w automat. Sprawdzić się, bo ona się cwania, czy ma więcej siły, a nie mam. I tego jestem pewny akurat. Ale będzie kurde boleć. Widzę, czekajcie sekrety. I z bani teraz, nie ma miejsca. Mówiłem, że będzie boleć. Ty kurwa, to od chuj ci, ty to nie ma szans. Oj, teraz widzę, chuda ręka, szczęka pęka. U. Ty się wywróciła.
Jeszcze raz, nie.
Jaki nubek. Dobra, Laurka już sobie pojechała. Powiedziałem Laurka, bo ona zawsze się wku... tak na nią mówię. Bo ona nie lubi Laurka, tylko woli Laura. Oj, będzie, in, będzie, <laughs> nie żartuję. <laughs> Fryzura aerodynamiczna, bo wieje zawsze mi mordę. Dlatego idę sobie na rynek usiąść, bo dopiero za godzinkę mam autobus. A już na przy rynku prawie. Ale ostrość, o. Dobra, w Lubinie już nic szczególnego się nie wydarzyło. Nagrałem TikToka, którego już możecie widzieć albo widzieliście. Bo możliwe, że dalej już go nie ma. Ale idę sobie teraz na działeczkę, już tam w Polkowicach, przyjechałem autobusem. Idę robić live'a, więc polecam serdecznie TikTok Mlody_tablet. <laughs> Jak ktoś jeszcze nie wie, bo prawdopodobnie to wszyscy są z TikToka. Ale jak nie, to polecam. Live'y średnio pięć razy w tygodniu, cztery razy w tygodniu mniej więcej. TikToki, jak mam wenę, <laughs> żeby ładnie wyglądały. Także zapraszam. Tak samo na Instagram, Mlody Podłoga Tablet. Polecam widzów serdecznie. Ja już po live'ie właśnie sobie siadłem na ławeczce. I tak będziemy widać. O! I ten dzień chyba spędziliście tak ze mną w miarę od A do Z. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wracam jutro znowu, następny dzień. Więc mam nadzieję, że wam się podobało, że takie luźne vlogi, takie luźne, luźne też wam się podobały, bez żadnego dziwnego kontentu z życia. Więc kocham was wszystkich, papa. Cześć!